Boże, wejrzyj ku wspomożeniu memu, Panie, pośpiesz ku ratunkowi memu. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Alleluja. O Pani wielce chwalebna, od gwiazd na niebie wznioślejsza, własnego Stwórcę i Syna karmiłaś piersią matczyną. Przez Ewę dobro stracone przywracasz, rodząc Jezusa, i grzesznym godnym litości wskazujesz drogę do raju. O bramo Króla Wszechświata, promieniejąca jasnością, niech życie dane przez Ciebie z weselem wielbią zbawieni. Niech Ojca z Duchem Najświętszym i Twoim Synem Dziewico wysławia wszystko na wieki, gdyż On przyodział Cię łaską. Amen. Rano głosimy Twą łaskawość, Panie, a wierność Twoją nocami. Dobrze jest dziękować Panu, śpiewać Twojemu imieniu Najwyższy, rano głosić łaskawość Twoją, a wierność Twoją nocami. Na harfie dziesięciostrunnej i lirze, pieśnią przy dźwiękach cytry, bo wesele się, Panie, Twoimi czynami, raduje się dziełami rąk Twoich. Jak wielkie są dzieła Twoje, Panie, i jakże głębokie Twe myśli. Nie zna ich człowiek nierozumny.
i głupiec ich nie pojmuje, chociaż występni się plenią jak zielsko, a złoczyńcy jaśnieją przepychem i tak pójdą na wieczną zagładę. Ty zaś, Panie, na wieki jesteś wywyższony, bo oto wrogowie Twoi, Panie, bo oto wrogowie Twoi poginą. Rozproszą się wszyscy złoczyńcy. Dałeś mi siłę bawołu, skropiłeś mnie świeżym olejkiem. Moje oko spogląda z góry na nieprzyjaciół, a uszy me usłyszały o klęsce przeciwników. Tych, którzy na mnie powstają. Sprawiedliwy zakwitnie jak palma, rozrośnie się jak cedr na Libanie, zasadzeni w domu pańskim. Rozkwitną na dziedzińcach Boga naszego, nawet i w starości wydadzą owoc. Zawsze pełni życiodajnych soków, aby świadczyć, że Pan jest sprawiedliwy. On moją opoką i nie ma w nim nieprawości. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Rano głosimy Twą łaskawość, Panie, a wierność Twoją nocami. Uznajcie wielkość naszego Boga. Uważajcie niebiosa na to, co powiem. Słuchaj, ziemio, głosu mojego. Jak deszcz niech spływa moje pouczenie. Jak rosa niech pada me słowo, jak deszcz rzęsisty na zieleń, jak deszcz życiodajny na trawę. Oto będę głosić imię Pana.
Uznajcie wielkość naszego Boga. On jest opoką, a Jego dzieło doskonałe. Wszystkie Jego drogi są słuszne. On jest Bogiem wiernym i nie zawodzi. On sprawiedliwy i prawy. Przestali być Jego dziećmi, bo grzech popełnili. Pokolenie przewrotne i zakłamane, więc tak chcesz odpłacić Panu. Ludu głupi i bezrozumny, czyż nie On jest Twoim Ojcem i Stwórcą, który Cię uczynił i dał Ci życie? Wspomnij na dni, które przeminęły. Rozważ lata poprzednich pokoleń. Zapytaj swego Ojca, by cię pouczył. I twoich starców niech ci opowiedzą, jak to Najwyższy obdarzał dziedzictwem narody i rozdzielał synów człowieczych. Wtedy wytyczał granice dla ludów według liczby synów Boga sprawiedliwego, bo Jego lud jest własnością Pana. Jakub Jego wyłącznym dziedzictwem, znalazł go na ziemi pustynnej. Na odludziu, gdzie brzmiały tylko dzikie głosy, opiekował się nim i pouczał. Strzegł jak źrenicy oka, jak orzeł, który krąży nad gniazdem, by z niego wywabić swe pisklęta i bierze je na skrzydła rozpostarte, niosąc je na samym sobie, tak Pan go prowadził.
A nie było z nim obcego Boga. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Uznajcie wielkość naszego Boga. Panie, jak przedziwne jest Twoje imię na całej ziemi. O Panie nasz Panie, jak przedziwne jest Twoje imię na całej ziemi. Tyś swój majestat wyniósł nad niebiosa, sprawiłeś, że na przekór Twoim przeciwnikom usta dzieci i niemowląt oddają Ci chwałę, aby poskromić nieprzyjaciela i wroga. Gdy patrzę na Twe niebo, dzieło palców Twoich, na księżyc i gwiazdy, któreś Ty utwierdził, czym jest człowiek, że o nim pamiętasz? Czym syn człowieczy, że troszczysz się o niego? Uczyniłeś go niewiele mniejszym od aniołów. Uwieńczyłeś go czcią i chwałą. Obdarzyłeś go władzą nad dziełami rąk Twoich. Wszystko złożyłeś pod jego stopy, owce i bydło wszelakie i dzikie zwierzęta, ptaki niebieskie i ryby morskie. Wszystko, co szlaki mórz przemierza. O Panie nasz Panie, jak przedziwne jest Twoje imię na całej ziemi. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Panie, jak przedziwne jest Twoje imię na całej ziemi.
Ogromnie weselę się w Panu, dusza moja raduje się w moim Bogu, gdyż odział mnie w szaty zbawienia i okrył płaszczem sprawiedliwości, jak oblubienicę zdobną w swe klejnoty.
Bóg wybrał Maryję i bardzo umiłował. Bóg wybrał Maryję i bardzo umiłował. Dał jej zamieszkać w swoim przybytku i bardzo umiłował. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu. Bóg wybrał Maryję i bardzo umiłował. Serce moje i ciało rozradowały się w Bogu żywym. Błogosławiony Pan Bóg Izraela, bo lud swój nawiedził i wyzwolił i wzbudził dla nas moc zbawczą w domu swego sługi Dawida, jak zapowiedział od dawna przez usta swych świętych proroków, że nas wybawi od naszych nieprzyjaciół i z ręki wszystkich, którzy nas nienawidzą, że naszym ojcom okaże miłosierdzie i wspomni na swe święte przymierze, na przysięgę, którą złożył ojcu naszemu Abrahamowi. Da nam, że z mocy nieprzyjaciół wyrwani służyć Mu będziemy bez trwogi, w pobożności i sprawiedliwości przed Nim po wszystkie dni nasze.
A ty, dziecię, zwać się będziesz prorokiem Najwyższego, gdyż pójdziesz przed Panem przygotować mu drogi. Jego ludowi dasz poznać zbawienie przez odpuszczenie grzechów. Dzięki serdecznej litości naszego Boga, z jaką nas nawiedzi z wysoka wschodzące słońce, by oświecić tych, co w mroku i cieniu śmierci mieszkają, aby nasze kroki skierować na drogę pokoju. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Serce moje i ciało rozradowały się w Bogu żywym.
Oddając cześć naszemu Zbawicielowi, który narodził się z Maryi Dziewicy, zanośmy do Niego pokorne błagania.
Niech Twoja Matka wstawia się za nami.
Jezu, Słońce Sprawiedliwości, Twoje przyjście poprzedziła niepokalana Dziewica, jak pełna blasku jutrzenka. Spraw, abyśmy zawsze żyli w promieniach Twojej światłości.
Niech Twoja Matka wstawia się za nami.
Jezu, Słowo odwieczne, Ty wybrałeś sobie niepokalaną Maryję jako mieszkanie. Wybaw nas od zepsucia grzechu.
Niech Twoja Matka wstawia się za nami.
Nasz Zbawicielu, Twoja Matka stała obok krzyża. Przez uczestnictwo w Twoich cierpieniach doprowadź nas do wiecznej radości.
Niech Twoja Matka wstawia się za nami.
Najłaskawszy Jezu, Ty wisząc na krzyżu, dałeś Janowi Maryję za matkę. Daj, abyśmy godnym życiem zasługiwali na miano jej dzieci.
Niech Twoja Matka wstawia się za nami.
Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego.
Boże, Ty przygotowałeś w sercu Najświętszej Maryi Panny godne mieszkanie dla Ducha Świętego. Spraw, abyśmy za wstawiennictwem Najświętszej Dziewicy stali się świątynią Twojej chwały. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Niech nas Bóg błogosławi, broni od wszelkiego zła i doprowadzi do życia wiecznego. Amen.